Zaczynamy. O kurde, co ten rogatek mi zrobił? Tak mnie wszystko boli. Oczywiście utknę tu na zawsze. O kurde, co to... Jak coś, no to tu nie mogę przejść niestety, bo jak tu przejdę, no to wyskoczy na mnie jumpscare, już próbowałem, czekaj. O, wyważam drzwi.
Kurde, to ty! Zjawił się Wojtek i słyszałem, że po ulicy na, a nagle wyskoczył na mnie rogatek z medoronem i wysadził mnie t- tu z jakimś typem, który jesteś ty. I musimy przejść przez pięć epok historycznych.
A, no to czekaj, no to... No to czekaj, tu mam list, na którym piszę coś takiego. Hej, jestem Rogatek. Jak chcecie przejść na pierwszej epoki historycznej, musicie spłukać się w kiblu. Wiem, że dziwne. X D. Podpisał Rogatek. Dobra. O kurde.
Bo...
Gdzie my jesteśmy?
Co to za... Co to za czasy, chłopie? Jakieś... Nie wiem, jakieś...
Czekaj. Musimy poszukać jakichś zadań od Rogatka. Hej, tu ja Rogatek, słyszycie mnie?
Może...
Musicie zarobić dwieście znaków oraz gdzieś z tysiąc koron. Wtedy stąd wyjdziecie. Widzisz, słyszałeś to?
Czemu tak dużo?
No to chyba musimy tu zarobić jakieś znaki czy korony.
Czemu tak dużo?
Koruny. Oraz jeszcze jedno. Musicie przejść do dwóch stref granicznych. Więc no dobra.
Będzie łatwe.
Chociaż nie wiem, czy takie łatwe. Dobra. Musimy tu czyścić. Zamiatać. No dobra. Stąd się nie wydostaniemy, jak, jak nie zarobimy hajsu, nie?
A gdzie, gdzie dostałeś ten mop, tego mopa?
No patrz. Bo ogólnie musimy zrobić sto tych, to nie wiem, czy tego odcinka sobie nie podzielimy na części. Ale to zależy, jak to tam pójdzie. I też pamiętaj, Woj Wojciech, Wojciech, jak ty się tam nazywałeś? Wojciech Goldberg, że musimy jeszcze przejść do tego, do, do jeszcze do Czechosłowacji i do Niemiec.
Albert.
Jeszcze musimy kupić sobie za pozostałości naszych pieniędzy te, wiesz, dokumenty.
E, mo mogę, zro- mogę zrobić tutorial?
No zrób sobie tutorial, tylko ja już znam tą grę, więc... Czy nie tak, że znam, tylko nas Rogatek tutaj cofnął, więc... Ja nie wiem, o co temu głupiemu Rogatkowi chodzi. Ale chyba Rogatek chciał nas wkurzyć po prostu tym. Myślę.
Ja się zastanawiam, dlaczego to się jeszcze w ogóle nagrywa, bo jesteśmy w tak starych czasach, że jeszcze chyba kamer nawet nie wynaleziono. Dobra, zarobiłem już dwustą korunę. Już dwieście korun zarobiłem.
Ja, ja, ja nie mogę tutoriala zrobić i nie mogę nawet tego mopa jakiegoś zdobyć.
Spoko, ja cię nauczę. Kliknij sobie na ten mop, nie?
No.
No to masz.
O.
No i sprzątaj, nie? No i czyść.
Ej, ale może y, po prostu dodawanie. Ty na przykład zarobisz pięćset koron, ja też dostanę, ja też pięćset.
No dobra, dajesz, musimy zarobić tyle koron. No to chociaż nie wiem, czy... Dobra. Chyba to jest zezwolone, nie? To w końcu Rogatek nie podał, że pojedynczo mamy zarobić.
Właśnie.
Więc... A, a jeśli chodzi o znaki, no to ja zarobię sto znaków, ty zarobisz sto znaków.
No dobra.
Wiesz, robimy to na robotę na równo. Najpierw sobie zarobimy koruny, bo łatwiej. Te koruny. Ja już sobie od razu idę do sklepiku kupić ten.
Koro...
O Jezu, co oni tak strzelają na tej granicy? Jest chyba wojna sudecka. Sudryncka.
A w sumie, w sumie przejście przez gra, granicę to będzie chyba łatwe dla mnie.
Dobra. Ambasador Czechosłowacji. Muszę kupić sobie papiery. No i te, no i paszport.
Ja, ja jeszcze, ja jeszcze muszę zarobić.
No. Więc tak, widzowie. To będzie trochę nudne, więc nie będziemy wam y, trochę jakby zanudzać tym. Bo za bardzo w tym nic ciekawego nie będzie, tylko będziemy właściwie latać sobie z mopami dookoła. Więc powiedzmy, że to wam dam w przyspieszonym tempie.
Mefedron, mefedron, taniutki mefedron, jak u mamy, taniutko, świeży towar.
Ach, dobra, już się tyle tym mopem nawycierałem, że tak mi już ręka boli.
Tak.
Tak, zarobiłem już pięćset pięć koron, mam już te paszporty i dokumenty czechosłowackie. Więc mój kolega tutaj jeszcze widzę, pracuje ciężko, więc on tutaj będzie pracował.
To muszę wycierać. Ej, teraz... I teraz mój, mój, mój ekran przyspieszony.
Teraz jego ekran jest jakby... Wy on tu widzicie, on jest trochę zmęczony, bo tak mówi nie wiadomo co. Prawda?
Ej, dobra. No.
Bo on już tutaj wyciera od jakiejś, nie wiem, już wycieramy od dziewiętnastej.
Siedem.
Ja idę teraz na drugą pracę iść, w której mogę zarobić znaki, więc znowu będzie przyspieszenie. O dobra widzowie, widzimy się po dłuższej przerwie, ale teraz widzicie, dobra, to jest blisko puszka, to zbiorę. Widzicie, ja tu biorę na kij puszki i niosę tam. Więc teraz postanawiam kupić już te dokumenty, by na pewno mieć pewność, bo musi, widzicie, musimy się dostać do dwóch granic naraz, bo ten głupi rogatek nam kazał. Naprawdę, uwierzcie mi, to wcale nie jest ciekawa rzecz. Latać w kółko. Licencja na broń, bo nie potrzebujemy licencji. No, jakoś to za drogo nie kosztuje. Licencja już kosztuje, ale niepotrzebna nam licencja na broń, skoro no i tak rogatek nam to wszystko zabierze, więc widzimy się za chwilę.
No dobra, widzowie, słuchajcie. Już zarobiłem dość za dużo pieniędzy. Wojtek też zarobił tyle pieniędzy.
I
Więc tak, zarobiłeś, Wojtek, nie?
zarobiłem.
Więc tak. Więc teraz musimy tylko zwiedzić Czechosłowację. <laughs> Nie, dobra. Teraz musimy zwiedzić tylko Czechosłowację i to Niem- i Niemcy, żeby móc przedostać się do, in- do innego tego. Więc chodź, Wojtek, ze mną, idziemy do, najpierw do Czechosłowacji, nie? Czekaj, musimy iść przez pa- punkt kontrolny.
Dziwię, że tu jest pusto.
A kurde, zapomniałem, jest północ, jest zamknięte.
Nie. Pójdźmy za punkt kontrolny.
Co?
Chodź za punkt kontrolny, albo mnie nie da się.
Gdzie jesteś?
Za punktem kontrolnym, ale... Więc, więc zaczekajmy w lesie po prostu.
No dobra, więc widzowie, ja wam nie będę zanudzać, widzimy się za chwilę. Och, widzowie, nie wiecie nawet, jak z Wojtkiem musieliśmy trudno przejść to przejście graniczne. Aż się kiwam. Zajęło nam to praktycznie cały dzień, dlatego tyle tutaj akurat jesteśmy. I, i nie wiem, jak co temu rogatkowi odbiło. Wyobrażasz sobie, że jeszcze tak będziemy musieli zrobić z pięć razy w innych, yy, innych epokach? To zależy, co nam powie rogatek, bo jak rogatek nam powie to, no to rogatek nam powie to i ten, wiesz. Tylko nie możemy tu biegać, bo wiesz, to będzie trochę dziwne, jak będziemy biegać. Namiesti Republiki. Ja tu nie wiem, co zrobić. Jest chyba jakiś pociąg. Już nie wiem. Cy, co tu robi pojazd towarowy? I ogólnie nie wiem, co my tu musimy zrobić. Czy coś pozwiedzać? Nie?
No może musimy się dostać tam.
Tu?
Tak.
Już my tutaj nie możemy. Co tu robi niemiecki cywil? Mara i Ondrej Pichal. Co oni od nas? Ty, bo... Pff, o nie! Szybko uciekaj! Wojtek, uciekaj od nich! Nie! Czy... Co to było? Ej, szybko! Uciekaj, ja uciekam. O kurde. O Jezu. Widziałeś, co oni nam robili?
Chyba musimy tędy iść.
No, dobra, chodźmy sobie przez las.
Tam jest coś.
Ogólnie, no to chyba teraz Rogatek raczej się nie będzie pojawiał, bo raczej Rogatka jeszcze wtedy on nie istniał. Bo wiesz, raczej to by było niemożliwe, że jakby Rogatek się pojawi w czasie przyszłym.
Jakieś może budynki czy coś.
Ja się zastanawiam, co tu w ogóle będzie. Jeśli nie masz towarów z Nowe Mesto, na twoim miejscu bym wyszedł. Tutaj jest niebezpiecznie. Jakie towary? Jakie towary? Możesz dostać pracę w poczcie Nowe Miasto e, i zacząć dostarczać ją tutaj.
Jak?
Dobrze wiedzieć.
Dalej, dalej.
Jaką pocztę Nowe Miasto? Lol.
Chodź dalej, idziemy. F. Zobacz, to jakiś F jest. Kliknąć?
No to się nie da kliknąć, ale dobra. Ale dobra, chodź dalej. Bo my tutaj nie robimy pracy raczej, tylko my tu musimy zwiedzić dwa kraje. Bo głupi Rogatek postanowił, że nas wyśle w... Yy, wiesz gdzie. Ale gdyby nie Rogatek, to byśmy byli tam i by nas nie... I by się nie nazywał Władysław Kolo, Kolo, Korolenka. Czemu w ogóle się nazywam Władysław Kolo, Korolenka?
Nie.
A ty w Goldberg. Przecież to brzmi jak jakaś nazwa Volkswagenu. Goldberg.
Ej no. Ej no. Dobra, ja bym w sumie... Yy, nie wiem.
Ja bym, nie wiem. Hej, słyszycie mnie?
Jakieś
Słyszycie mnie? To ja, ja, ja Rogatek. Każę wam wejść w pole. Tam będzie informacja. Ej, musimy wejść w to pole chyba.
Ja już weszłem.
No dobra, co tu będzie za informacja? Czekaj, czekaj, widzę coś.
Ej, chyba widzę.
Żeby dostać się do innej epoki, musicie iść do Niemiec oraz spukać się w kiblu. Znajduje się on w tarewnie, ale zamiast kibla będzie wiadro. Podpisał Rogatek. Czyli, czyli tak, musimy się wpukać w wiadrze. Po prostu o tym marzyłem. To było moje największe marzenie życiowe. Wiem, wiem, nie wnikam.
Oj, musimy iść, tego na pewno będzie gdzieś pięciogodzinny film.
Hmm.
E, I teraz y, ten, informacja dla edyto, edytora. Proszę przyspieszyć te i usunąć ten głos.
Co?
E, I teraz ten, usuń mój głos i, i, i daj po prostu, że, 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 że szybko, że ten szybko idzie. Dobra, może Rogatek ten nie zauważy, że pojedziemy tym pociągiem tam.
No. Ogółem, no to...
Dobra, nie.
No to dobra. Wsiadamy do tych pociągów. Wsiądziemy tutaj, nie chce nam się płacić za bilet. Chodź, Wojtek!
Nie ma!
No to dobra, widzimy się za chwilę. Ach, widzowie! Czajcie, jak nam to zajęło? Aż musieliśmy tu, byliśmy na granicy, musieliśmy zaś pokazać dokumenty, yy, a potem musieliśmy tu znowu busem podjechać, dlatego właśnie tu jesteśmy. Ej, Wojtek, widzisz to samo co ja?
O!
To tu przejście. To jest jakieś przejście, który pisze...
Kopalnia!
Jak coś, no to jestem tak zraniony, bo się przewróciłem jakby.
Tędy, tędy.
Ej, co tu jest? Mam takie jedno pytanie. What the hell is this? Ej.
Oj, tędy, tędy.
O nie, Wojtek! Coś się dzieje! Słyszę jakieś szumy!
Ну, это вэ пэ че два? Да. Что у вас там горит? Взрыв на, три, на, на главном корпусе, третий, четвертый, между третьим и четвертым. А там люди.